Dzień dobry, Jakub Filipowski, Tur Wrocław TV, ze mną jest Rafał Drogosz, nowy, stary kapitan Tura Wrocław.
Witam.
Rafał, jak się odnajdujesz w tej roli po raz kolejny?
Bardzo dobrze. Nie ukrywam, że rola kapitana Tura Wrocław to wielki zaszczyt i honor przewodniczyć grupie wspaniałych 25 zawodników. Jest to funkcja na pewno bardzo odpowiedzialna, też zarazem bardzo motywująca do gry, do wyznaczania sobie celów, do osiągania tych celów i do robienia wszystkiego, aby tych chłopaków tutaj zmotywować do jak najlepszej gry i do samych zwycięstw.
Rafał, powiedziałeś o wyznaczaniu sobie celów. Dzisiaj czeka nas spotkanie pucharowe z Polonią Trzebnica. Jakie nastawienie przed tym meczem? Jaki cel?
No, nastawienie może być tylko jedno. Nastawienie jest ultra bojowe. Nie wyobrażamy sobie innego wyniku jak zwycięstwo Tura. Nie po to wychodzimy na boisko, żeby remisować, żeby przegrywać jak najmniejszą ilością goli. Cel jest tylko jeden. Nie ma znaczenia, czy jest to trzecia liga, B-klasa, czy nawet i pierwsza liga. Wszystko rozegra się w naszych głowach. Także jeśli wyjdziemy odpowiednio zmotywowani, odpowiednio nastawieni, wszystko jest możliwe.
Chciałem Cię jeszcze właśnie zapytać o to, jaki wynik przewidujesz w tym meczu, ale rozumiem, że jesteś optymistycznie nastawiony.
Oczywiście, jestem bardzo optymistycznie nastawiony. Uważam, że kluczem do sukcesu będzie pierwsze 20 minut, kiedy tak naprawdę chłopaki będą musieli uporać się z największą presją, przede wszystkim w głowach, bo osobiście uważam, że nie ma zbyt dużych różnic w polskich poszczególnych klasach rozrywkowych, także jeśli chłopaki uwierzą w siebie i zagrają to, co grają, chociażby na treningach, czy w meczach C-klasowych, czy B-klasowych, to mogą pokonać każdego. Ja im w tym na pewno pomogę.
Okej, Rafał, no to powodzenia na boisku, dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.